Dzisiaj mamy event kulinarny Gwiazdy Dzieciom. Gotujemy, uczymy się nowych dań. Mamy cztery sekcje, więc na każdej sekcji będzie wykonywane inne danie. Mamy też prowadzącą z Hell's Kitchen, także będzie piekielnie.
Ania, czy po raz pierwszy bierzesz udział właśnie w takiej akcji charytatywnej, e, podczas której będziesz gotować razem z dziećmi?
Akcja charytatywna, podczas której będę gotować, to jest pierwsza taka moja akcja, aczkolwiek dużo różnych akcji charytatywnych już mam za sobą i biorę w, w nich udział, bo wydaje mi się, że zawsze warto jakby mieć taki, jakby takie powiedzenie, przynajmniej ono jest moje, pomogę jak mogę.
Powiedzcie, e, z jakiej okazji jesteście właśnie na dzisiejszej imprezie, akcji?
Chcemy pomagać, to przede wszystkim, a dwa, postaramy się dzisiaj y, coś ciekawego ugotować i myślę, że tutaj Tomek pokaże się przede wszystkim, ponieważ to jest jego mocna strona.
Dobra, dobra, nie chwaliłbym się tak bardzo, ale prawda jest taka, że cała nasza rodzina, jeśli już robimy jedzonka, czasem nam się zdarza, że możemy zrobić je wspólnie, to naprawdę każdy ma swoje zadania.
A czy Kacper też będzie gotować razem z wami?
Ależ oczywiście, że będę gotować razem z, z tatą i mamą.
Powiedz, Monika, czy pierwszy raz jesteś właśnie na takiej imprezie, gdzie będziesz gotować razem z dziećmi, gdzie gwiazdy gotują z dziećmi?
Wiesz co, jeżeli chodzi o gotowanie, to pierwszy raz, natomiast już byłam przy pierwszej akcji, gdzie Lidia wykonywała kalendarz razem z dziećmi i z gwiazdami, celebrytami. Także tak naprawdę to jest moja druga akcja.
Powiedz, Rafale, w jaki sposób dzisiaj e, przyrządzicie właśnie te hamburgery?
E, hamburgery będą przede wszystkim tutaj e, robione z uczuciem, od serca, grupowo, teamowo, drużynowo. Także myślę, że to będą najlepsze, najsmaczniejsze hamburgery w Warszawie.
A powiedz, Ola, jakie dodatki dacie właśnie do hamburgerów?
Mamy w drużynie osobę, osobę, która dba o swoją kondycję fizyczną i o swoje ciało, więc to będą bardzo fit hamburgery. Będzie mięso, będą pomidory, będzie ogórek, a przede wszystkim będzie w nich dusza artystyczna.
Czym właściwie w tej chwili się zajmujesz? Co przyrządzasz?
Teraz grillujemy szparagi, które były wcześniej ugotowane. A za chwilę będziemy e, marynowane, które jest mięso mm, piersi z kurczaka, też grillować. A tutaj e, przygotowują mm, dzieciaki też e, już e, warzywka do grilla, które będą, to będzie cukinia i to będzie papryka.
Powiedz, Tomku, e, czym w tej chwili się zajmujesz?
Muszę mieszać ten ryż, żeby się zrobił cały biały, nie przypalił. Dorzuc- co chwilę mi coś dorzucają, więc jest coraz gorzej, ale walczymy.
Jak wam idzie gotowanie?
Jak widać, nie jest najgorzej.
Na razie, na razie jest krojony, ja byłam na razie y, trzymam, mogę utrzymywać tylko ogień, bo wszystkie prace już zostały rozdane, więc na razie czekam na swoją kolej.
Powiedz, Lidia, czym kierowałaś się wybierając e, tą restaurację?
Jestem związana z kilkoma restauracjami w Warszawie, ale Przypraw Dopraw idealnie pasuje do tych naszych warsztatów.
Proszę pana, jest pan szefem kuchni dzisiaj. Proszę powiedzieć, e, e, czym charakteryzuje się właśnie pana ta restauracja?
Nasza restauracja charakteryzuje się kuchnią polską w nowoczesnym wydaniu, tak? W karcie posiadamy wiejską kaczkę w trzech odsłonach, duszone policzki wołowe, które są w chwili obecnej modne, no i taki dość kontrowersyjny deser, który nazywa się dekonstrukcja ciastka W Z.
Powiedz, Rafale, e, ile razy w życiu właśnie robiłeś już hamburgery? Czy jest to pierwszy raz?
Hamburgery chyba robiłem kiedyś. A ogólnie lubię gotować, więc myślę, że tutaj nie będzie większych problemów. Wiem, jak usmażyć mięso. E, tutaj mam świetny team, który już, proszę, działa, wszystko jest pokrojone, więc myślę, że zaraz tutaj będziemy jechali i każdy będzie najedzony.
Proszę pana, czy pan tutaj udziela wskazówek właśnie naszym gwiazdom?
Udzielam wskazówek, ale pragnę zauważyć, że nie mam zbyt wiele do powiedzenia, bo pani Ania doskonale pewnie gotuje w domu, już mi o tym powiedziała. Także na pewno wymienimy się przepisami, ale jak tylko mogę, to dzisiaj pomagam w tym gotowaniu.
Powiedz, Ewa, jak tobie idzie gotowanie właśnie?
Mnie bardzo dobrze i dziewczynom również. Ja lubię gotować i w domu, tak jak mówię, z Tomkiem gotujemy zdrową żywność, także czujemy się dobrze w takich warunkach.
Powiedz, Tomku, co właśnie w tej chwili robisz? Jakie to będzie danie?
Ja robię rzecz najprostszą, e, czyli w, e, pomidorki, jak widać, e, a tak naprawdę to robimy risotto. E, najważniejszy oczywiście jest makaron, który już się gotuje. Chłopaki tutaj widać znakomicie poradzili sobie z cebulą i wcale nie płaczą, pomimo to, że to wcale nie jest takie proste. No i mamy super pomocników, więc na pewno będzie nieźle. Trochę mieliśmy problemy z, z naszą grzałką, jeśli można tak, tak to nazwać, ale chłopaki pewnie powiedzą, że już o dalszych losach makaronu.
W tej chwili właśnie e, ja kroję cukinię. Sprawdzamy, czy makaron się nam ugotował, ale jeszcze chyba mu trochę brakuje. Zastanawiam się tylko, e, ile jest soli w wodzie, bo widziałem, że tutaj pomocnik jeden dosalał już e, wodę, więc mamy nadzieję, że makaron nie będzie ani rozgotowany, ani zasłony.
Z jakich domów dziecka mm, e, przyjechały właśnie dzieci?
Mamy nie tylko domy dziecka dzisiaj, mamy dziewczynkę, która przyjechała z południa Polski, mamy dom dziecka z Mazur, z Morąga i mamy Trójmiasto.
Powiedz, e, Ania, e, czy pierwszy raz w życiu właśnie e, gotujesz tą potrawę?
E, risotto, no w ten sposób pierwszy raz, ale w ogóle risotto w swoim życiu gotowałam nie jeden raz, bo tak jak już, już tutaj e, było wspominane, gotuję dość często, znaczy codziennie, przynajmniej trzy razy dziennie.
Proszę powiedzieć, jak to właśnie e, stało się, iż e, pan nawiązał współpracę z Lidią Skuza, iż e, ten event właśnie w pana restauracji się odbywa.
Tak, z Lidią Skuzą współpracuję już od y, dłuższego czasu, z tego względu, że Lidia jest fotografem y, kulinarnym i fotografuje dość dużo szefów kuchni i stąd y, nasza przyjaźń y, i pomysł na zorganizowanie eventu w naszej restauracji.